Aby tam nie było problemu, abyśmy przeżyli ten obóz. Ok? I teraz tak, Słomka sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt przy pracy. Pawlik sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt, nie schodzisz niżej. Na tym tętnie pracujemy. Brak sto osiemdziesiąt sto siedemdziesiąt pięć. Czyli najniższa sto siedemdziesiąt pięć przy maksymalnym, nie? sto osiemdziesiąt. Jak będziesz, będzie ci szarpało yy, mm, chęć jeszcze, jeszcze, trzymaj sto osiemdziesiąt, nie wychodź. Żebyś nie zakwasił za mocno. Natomiast te poniżej nie schodzimy. Yy, Michał sto dziewięćdziesiąt pięć maksymalny. Masz trochę wyższe, widać, że pracowałeś między obozami, nie? Rosiu sto siedemdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt, to jest ta właśnie druga grupa już. Sulak Paweł sto siedemdziesiąt sto siedemdziesiąt pięć, Jarlina sto siedemdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt, Kozak sto siedemdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt, Strachol i Tutak sto siedemdziesiąt sto siedemdziesiąt pięć i Oski sto osiemdziesiąt sto osiemdziesiąt pięć.
A ja tak jak Paweł.
Tak samo jak Paweł. No to ty co chcesz się pytać? No to, to z jednego rodu jesteście. No. Na tym ten praca wymaga yy, maksymalnego wysiłku od was, na pewno, bo nie jest łatwo. Ok? Czyli cały czas nawet nie tyle trucht i nie z nogi na nogę, co, co bieg, ale spokojny. Dobra? Uspokajamy głowę i grzejemy się na samą myśl, że jest kolejna runda. Grzejemy się na samą myśl. Że kolejna runda to jest dla mnie kolejna szansa na to, żeby k***ać we wrześniu, być w ogniu. Dobra? Go.
Ale rund robimy?
Kształty opływowe macie, kształty opływowe na bieg, Jarlinka.
Cztery. Ogień, robota, robota, robota. Ok? Go. Zapraszam dwa klucze.
Trzymaj to, Nikodem! Ręce rozluźnij, Braszka. Nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się. Ola, trzymaj, trzymaj.
Dawaj, dawaj mi tu, Pawcio!
Tędy na drugą stronę bieżni.
Jest praca, jest praca.
Widzę, widzę właśnie.
Dawaj, mijasz, mijasz! Klepnij w dupę i dawaj! Dawaj, Paweł, dawaj, dawaj, dawaj! Tam ładnie idzie. Dobrze, bracia ciągną jak skurczysyn. Tak jest. Dawaj, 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 dawaj! Bardzo ładnie. Półtorej minuty za nami zaraz. Super. Świetnie, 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 świetnie. Trzymaj, trzymaj, brawo.
Dawaj, Słoma, dawaj.
Dawaj słowa, co jest ojciec? Dawaj, dziadek, ty bierze. Dawaj, co jest Adam?
Trzymaj tam to tempo, trzymaj, Kuba.
Dawaj, bardzo ładnie.
Ścigaj się, ścigaj, Michał.
Let's go, let's go, let's go, guys! Słowa! Super! Dawaj, Paweł, trzymasz, nie stracisz! Gonisz kolegę! Gonisz, bardzo ładnie, Nikodem, trzymaj mi to! Nie masz rady! Dawaj, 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 dawaj! Dobrze, bardzo ładnie. Dawaj, Roszy, co jest? Już siadasz? Dawaj mi, gonisz! Międzynarodowy poziomie to jest życie. Wolniej mijasz. Zobacz tętno, jakie masz.
sto pięćdziesiąt pięć. sto pięćdziesiąt pięć.
Dobrze, to sobie trzymaj, trzymaj oddech spokojnie. Łap głowę. Kontakt z cztery minuty! Chcesz jechać na świata? Chcesz jechać na świata?
C.
O, to pokaż. Wydłuż krok. Twoim celem jest każdy następny, żeby go minąć. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dawaj mi słomę zdubluj, dawaj mi to! Dawaj! Masz minutę! dziesięć sekund. Dobrze, dawaj mi, kurwa, kurwa, nie odpuszczaj! Ostatnia minuta! Let's go! Do strzegania! Dawaj, Adaś! Świetnie, Paweł, Paweł, dobrze, bardzo dobrze. Trzymaj mi, trzymaj mi, trzymaj mi. Ostatnia minuta, bezdech! Bezdech mówię! Dawaj mi to! Dawaj mi Oskar.
czterdzieści! Come on, na bezdechu zapisać. Na bezdechu teraz idziemy. Przecina, dawaj, trzydzieści sekund, Michał. Dawaj, pół minutki mi zostało! To się z nula! Co ty robisz? Dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Let's go, Pawcio! Dawaj, Kubuś! dziesięć! Ogień! Ty! Poleżeć przyszłeś? Dawaj! Dawaj, idziemy! Co jest? Dziadek! Dawaj! Z nóżki na nóżkę sześć minut, już! Brawo! Zgubiłeś drogę? Pierwszy tor, jak coś. Nie znajdziesz, dawaj mi na drogę. Good.
sto dziewięćdziesiąt sześć.
Aj. My boy, my boy, my boy, my boy. Good. Daj mu chusteczkę, niech się jeszcze wytrze.
Zadaliście mi wszystko? Dobra praca, pierwszy taki ostry bieg, super robota. Bliźniaku mówię, to bliźniaku
Trzy minutki, kochani, dawaj z nogi na nogę. Rosio, nie drobia gejsza, z nogi na nogę. Aj, is, is. Ze zmęczenia drogę zgubiłeś? Do Michała. Ze zmęczenia drogę zgubiłeś?
Podwinęło.
Mark. Good, good, good. W nagrodę macie kąpiel w basenie zaraz. Uh. There you go.
Panowie, ja przeżyliście. Ja widzę, że macie uśmiech jest.
Ja nie słyszę, nie, nie, nie słyszę braw temu sprzyjającemu. A nie wszyscy chcą.
Ale mówicie, że przeżyliście, a tu uśmiech widzę u niektórych.
Bardzo dobrze.
Po robocie już.
O to chodzi, o to chodzi.
Nie.
No ale nie.
Nic nam nie pozostało, no co zrobić?
Bardzo dobrze, jak jest uśmiech najważniejsze.
Nic nam nie pozostało.
Było i
Dobra, druga nóżka. Tak nie? Ale tu jak dwa pięćdziesiąt zobaczyłem. A jak tam w ogóle?